Tak jak już zapewne widzicie po tytule, dzisiaj odpowiem sobie na pytanie, czy klan Namikaze aby w ogóle istniał, jak to w końcu jest z rodzicami Minato. Czyli dokładnie to, o czym wspominałem przy okazji nagrywania teorii o dzieciach Hashiramy, z tą różnicą, że wtedy mówiłem to w kontekście tego, jakoby to Tsunade miała być jego biologiczną matką i przy ciąży miała zastosować bardziej ekstremalną metodę niż jej rodzice, którym jak ustaliliśmy w teorii mogli być Mito i Hashirama, dając mu imię po swojej zmarłej matce, łącząc to z nazwiskiem Dana i w finale nadając mu również sfałszowany klan, który w rzeczywistości w ogóle nie istniał. Dzięki temu Naruto byłby bezpośrednio wnukiem Tsunade, co uczyniłoby jego rodowód znacznie silniejszym, gdyż jak już mówiłem w odcinku z zeszłego roku, posiadałby D N A Senju i reinkarnacja Ashury w tytułowym bohaterze nabrałaby jeszcze większego sensu. Tym bardziej biorąc pod uwagę fakt, iż Kushina wywodziła się z klanu Uzumaki. Ba, można wyjść nawet z założenia, że sam Minato był reinkarnacją Ashury, a po jego śmierci przeszła ona bezpośrednio na Naruto. To natomiast idealnie pasuje do koncepcji, w której mówi się, jakoby to Fugaku miał być uosobieniem Indry. I teraz tak, chyba wszyscy się zgodzimy, że postać Minato wręcz zasługuje na osobny prequel, w którym dowiedzielibyśmy się nieco więcej o poprzedniej generacji. W końcu nic dziwnego, że zajął on pierwsze miejsce w głosowaniu na Naruto dziewięćdziesiąt dziewięć, a także iż fani zaczęli tworzyć rozmaite animacje na podstawie one-shotowej mangi, która miała być uhonorowaniem zajęcia podium. To już samo w sobie pokazuje, jak ogromnym zainteresowaniem cieszy się jego postać. I nic z tym dziwnego, bo mowa tu w końcu o czwartym Hokage Wioski Liścia, który uratował ją przed atakiem Kyuubiego, gdzie nawet sam Kurama we wcześniej wspomnianej one-shotowej mandze przyrównał jego moc do samego Hashiramy, co też już nam poniekąd o czymś mówi. Ale o tym nieco później. Dodatkowo nie zapominajmy, iż perfekcyjnie rozpracował technikę Tobiego, zadając mu niemalże śmiertelny cios i zmuszając jednocześnie do wycofania. Uporał się w pojedynkę z tysiącem shinobi z Iwagakure, co było jednym z powodów, przez które Onoki został zmuszony do zawarcia traktatu pokojowego z Konohą, finalnie poświęcając się i ratując swojego syna. Gdzie nawet po śmierci, gdy wioska została obrana na cel przez Orochimaru, Anko w rozmowie z Hiruzenem jednoznacznie stwierdziła, że tylko on byłby w stanie go powstrzymać. No i oczywiście nie zapominajmy o scenie, w której to gdy Sanin użył po raz pierwszy techniki ożywienia, to trzeci, widząc ostatnią trumnę, wyraźnie się przestraszył i powiedział, że musi za wszelką cenę ją zatrzymać. Co prawda pisało na niej czwarty, ale tutaj mamy chyba do czynienia z dziurą fabularną. Bo jak dobrze pamiętamy, Minato został zapieczętowany pieczęcią żniwiarza, przez co nie było możliwości, aby to właśnie on miał się w niej znajdować. Ale no, come on, Kishimoto nie wiedział wtedy jeszcze, jak rozpisze postać Minato, a tym bardziej, że będzie zapieczętowany. I to nawet chyba zostało gdzieś tam potem wytłumaczone, o ile się nie mylę. W sensie, że ta trzecia trumna nie wysunęła się nie dlatego, że udaremnił to Hiruzen, a właśnie dlatego, że dusza czwartego pozostawała zapieczętowana. Ale mogę się oczywiście mylić. Chyba że Hiruzen, wiedząc, że rzeczywiście znajduje się w niej Minato, zrobił wszystko, aby zapobiec jej wysunięciu, no bo przecież gdyby ten zobaczył, jak Naruto był traktowany przez niego, jak i wioskę, to łomatko, nie byłoby co zbierać trzeciego. Nie no, śmieję się, ale wolę iść w tę narrację, niżeli osoby, które twierdzą, że w trzeciej trumnie znajdował się Madara, czy czwarty Kazekage. Tym bardziej, że jak teraz sprawdziłem, rzeczywiście miała miejsce scena, o której wspominałem i nawet w niej Kabuto potwierdził nam przy rozmowie z Tobim, iż była to trumna właśnie z Minato. Więc o czym w ogóle mowa? Wystarczy lekki research, naprawdę.
Dobra, idźmy dalej. Spójrzcie, że nawet teraz tworzymy teorię na temat klanu Namikaze, o którym mamy praktycznie zerowe informacje i który w praktyce żadnym klanem właściwie być nie musiał. Bo równie dobrze mogło być i tak, że było to jego nazwisko tak jak w przypadku Sakury. Bartuś, ale to wiele tłumaczy, no bo Minato właściwie podobnie jak Jiraiya nie posiadał nawet symbolu klanu na plecach. Tyle, że właśnie posiadał. Fakt faktem, może niekoniecznie u niego go widzieliśmy na plecach i miało to miejsce wyłącznie w kinówce Road to Ninja i śnie Tsukuyomi Tenten, natomiast mogliśmy wtedy wyraźnie zobaczyć, jak się prezentuje. I jest to rzeczywisty symbol klanu, bo postać, która go nosiła, to Menma Namikaze. I okej, Naruto ma na nazwisko Uzumaki, ale tylko i wyłącznie przez Hiruzena, który dał mu je po jego zmarłej matce po to, aby chronić go przed wrogami ojca. Czy mu to bardziej pomogło niż zaszkodziło? No myślę, że wszyscy dobrze znamy odpowiedź na to pytanie, bo widzieliśmy, jak to wyglądało. Ale to również pokazuje, że klan Namikaze wcale taki nieistotny nie był. I w sumie to nie jest, bo technicznie rzecz biorąc Naruto wciąż jest jego częścią, podobnie zresztą jak Boruto i Himawari. A to, że Minato go nie miał na plecach, można łatwo wytłumaczyć tym, że nie chciał ujawniać swojego pochodzenia, klan już nie istniał, bądź po prostu utożsamiał się bardziej z Konohą i Uzumakimi niż z własnym rodem. Bądź alternatywna wersja, był to filerowy symbol stworzony na potrzeby kinówki i nie ma co się w nim doszukiwać drugiego dna. Natomiast na potrzeby tego materiału i ogólnie tej teorii ustalmy, że należał do klanu Namikaze. Ale jak mam być z wami szczery, to według mnie niezbyt ciekawie wyglądał. Dobra, ale skoro poruszyłem wcześniej temat Jirai, to widziałem też tam jakieś teorie na temat tego, że Minato miałby być jakimś jego sekretnym dzieckiem z piątą. Dowodem, który miałby to potwierdzać, jest rzekomo panel z one-shotowej mangi, w którym po przebiciu go na wylot przez Kushinę budzi się w szpitalu i widzimy właśnie stojącą Tsunadę wraz z Jiraiją przy jego łóżku, tak jakby rzeczywiście martwili się jego losem, jak własnego dziecka. Sama scena ze sto dwudziestego szóstego odcinka również ma na to wskazywać, bo w chwili, gdy Tsunade i Jiraiya o nim rozmawiają, to mina Tsunade robi się nieco bardziej poważna, a Jiraiya dodaje na koniec, że gdyby to był jego syn, to byłby z niego diabelnie dumny. Oliwy do ognia w tym wszystkim dodaje także reakcja Dana z trzysta dwudziestego pierwszego odcinka, który widząc Naruto pomylił go z Nawakim. Ba, dużo osób trafnie zwraca uwagę na to, iż Minato ma prawie takie same rysy twarzy jak Dan i kolor włosów Tsunade. Jedyna różnica to tak naprawdę kolor oczu i te charakterystyczne szpiczaste włosy. I kto wie, być może Jiraiya o tym doskonale wiedział i to właśnie dlatego zdecydował się wyszkolić przypadkowego dzieciaka, jakim był Minato. To znaczy okej, no niby można byłoby tu pójść w spekulacje związane z tym, że równie dobrze mógł on zostać oddany do adopcji, zaraz po tym, gdy Tsunade w wieku czternastu piętnastu lat zaszła w ciążę, po to, aby uniknąć zbędnych kontrowersji związanych z opinią publiczną. Decydując się w ten sposób chronić zarówno siebie, jak i jego, a także czyniąc z niego Namikaze. Dodatkowo sami przecież doskonale widzieliśmy, jak mocno było sugerowane w anime, to jakoby Tsunade miała być babcią Naruto. Tyle, że no tak czysto na logikę. Skoro mamy dowód, iż symbol klanu Namikaze pojawił się w anime i po coś go w końcu zaprojektowali, to po pierwsze możemy już z czystym sumieniem stwierdzić, iż klan Namikaze istniał, a to zaś wyklucza nam teorię ze sfałszowanym klanem, a także tym, jakoby jego matką miała być Tsunade. I już naprawdę, mniejsza czy z Danem, czy z Jiraiją, ale no wiecie, o czym mówię. Ciekawym aspektem jest też na pewno to, że gdy Namikaze rozbijemy na kanji, to Kaze oznacza wiatr, Nami falę, a samo imię Minato port. O, czyżby teleport? Jakaś gra słów? <laughs> Nie no, śmieję się, ale patrzcie, że nazwisko Uzumaki, z którego pochodziła jego żona Kushina, oznacza wir, czyli w połączeniu ze sobą tworzą Rasen Shurikena Naruto. A co więcej, to nam poniekąd tłumaczy, skąd Naruto wziął zdolność do uwolnienia wiatru. Ot tak, taka ciekawostka. Wracając natomiast do Minato, to wiecie, równie dobrze mogło być i tak, że był on jakimś synem pary rybaków i dopiero gdy poznał Jiraiya, to zdecydował się pójść w jego ślady, zostając shinobi. I to, przyznajcie, byłoby piękne z uwagi na to, iż udowodniłby wtedy, że wcale nie trzeba mieć specjalnych oczu, ani pochodzić z jakiegoś potężnego klanu, aby zostać kimś wielkim. Mielibyśmy tu do czynienia z postacią, która praktycznie ze zwykłej osoby, ze zwykłej rodziny, zaszła tak daleko i osiągnęła tyle, by zająć stanowisko Hokage. A także byłoby to uosobienie tego, o czym mówił Naruto przy walce z Nejim. A dokładnie o losie, który nie jest z góry przesądzony i to od nas zależy, czy go zmienimy. Byłby to dosłownie pierwszy Hokage w dziejach Shinobi, który nie pochodzi ze znanego klanu. No bo nawet taki Kakashi, nie zapominajmy, miał ojca, który z czasem został okrzyknięty mianem Białego Kła Konohy. Z drugiej strony, no można byłoby wyjść z założenia, iż równie dobrze mógł on zostać znaleziony w porcie pod koniec drugiej wojny Shinobi i to właśnie stąd miałoby pochodzić jego imię. I zanim mi ktoś tu wyjedzie z tekstem, że na pewno musiał posiadać jakąś przewagę genetyczną, bo w końcu opanował jutsu rangi S w wieku czternastu lat, na co dowodem jest pierwszy panel z one-shotowej mangi, to otóż nie. Dowiedzieliśmy się już z samego anime, iż był on ogromnym geniuszem i prawdopodobnie skończył akademię szybciej od swoich rówieśników. Sam Jiraiya nawet powiedział, że miał ogromny talent, by stać się najpotężniejszym shinobi, gdyby żył. Uwaga, zaraz dalej dodając, że był bystry, rzetelny i przystojny jak on. Ale to tak na marginesie, bo te teorie, jak pamiętacie, odrzuciliśmy. Chociaż z racji, iż zdaję sobie sprawę, jak ogromnym cieszy się ona zainteresowaniem w fandomie, możemy ustalić, że jak uda wam się dobić pod tym odcinkiem tysiąc pięćset łapek w górę, to nagram osobny, w którym te teorie weźmiemy stricte na warsztat i odpowiemy sobie na pytanie, czy Minato rzeczywiście może być dzieckiem Dana i Tsunade, bądź Tsunade i Jirai. Rozumiecie, taka alternatywa do dzisiejszych teorii. Wracając. Kakashi zaś, widząc potencjał w Naruto, stwierdził, iż jest on w stanie przewyższyć czwartego i przy walce z Kakuzu powiedział, że ukończył technikę, której nie mógł opanować nawet czwarty. Zauważcie, że nic kompletnie nie mówiono o Hashiramie, a Minato traktowano jako tą górną poprzeczkę Shinobi. Do momentu końca pierwszej serii był on forsowany przez twórców i kreowany na najlepszego Shinobi w dziejach historii i dopiero z czasem, kiedy przyszedł Shippuden i pojawił się Hashirama, totalnie została zmieniona narracja i to właśnie pierwszy był uznawany za tego najlepszego z najlepszych, zostając okrzyknięty nawet bogiem Shinobi. I co by tu nie mówić, to akurat moim zdaniem jest to mega niesprawiedliwe, że Minato w zasadzie od początku miał status legendy, a nagle pojawia się Hashirama i Tobirama i jego postać zostaje zrzucona na boczny tor. Dodatkowo, jak możemy przeczytać w wywiadzie z Kishimoto z dwa tysiące dziewiątego roku, który pojawił się w czasopiśmie Shonen Jump Naruto Shippuden Collector, sam twórca zapytany o to, z kim chciałby zrobić spin-off skupiający się na jednej z postaci pobocznych, powiedział, że myśli o zrobieniu takiej właśnie o postaci czwartego, w której byłby znacznie młodszy i ten narysowałby go jako dziecko. Także zwróćcie uwagę, że miał on już jakieś wstępne plany, może i nawet na pokazanie nam jego rodziców, natomiast widocznie albo z uwagi na redaktora naczelnego, bądź na późniejszą zmianę wizji, no finalnie tego nie zrobił. A szkoda, bo byłoby to naprawdę ciekawe i wypełniło wiele luk fabularnych. Ale to nie koniec fikołków logicznych, bo jak wrócimy do drugiego databooka, to możemy wyczytać w nim, iż oryginalnym twórcą techniki latającego boga piorunów miał być pierwotnie sam Minato, a dopiero z czasem zostało to zmienione na rzecz Tobiramy. Dlatego możemy jedynie snuć domysły, jakoby Kishimoto chciał wprowadzić klan Namikaze do głównej fabuły i sprawić, by technika Hiraishin miała być ich rodowitym jutsu. Choć jak się tak nad tym zastanowić, to być może i to był właśnie powód, przez który uważano go wcześniej za tę górną poprzeczkę bycia shinobi. Mam tu na myśli fakt, iż pochodził właściwie znikąd, podczas gdy pierwszy i drugi mieli tę przewagę bycia z klanu Senju. No dobra, ale skoro już wiemy, że namikaze rozbite na kanji oznacza falę i wiatr, to być może i to była właśnie ich ta naturalna cecha. To by oznaczało, że Minato nie pochodził całkiem z nieistotnego klanu, a po prostu zwykłego składającego się z przeciętnych shinobi. No bo tak również mogło być i niekoniecznie musimy sprowadzać klan Namikaze do rangi takich klanów jak Uzumaki, Sarutobi czy Senju. Odnośnie rodziców Minato wiemy wyłącznie tyle, że oboje nie żyją i prawdopodobnie zginęli w jednym z ataków na wioskę. Wiem, brzmi to prosto, ale pamiętajcie, że czasem ta najprostsza odpowiedź jest tą najlepszą odpowiedzią. No chyba że wolicie teorię, w której Minato zostaje odnaleziony w porcie, to w takim wypadku pozostają nieznani. Inną już kwestią jest to, kto opiekował się Naruto, dopóki nie był w stanie chodzić, mówić i samemu się karmić. Nie wydaje się mieć on takich wspomnień z trzecim, a co więcej ten go nie rozpoznał w chwili, gdy grillował rybę. No, ciekawe. Ale tutaj również możemy jedynie snuć domysły. No chyba że wy macie jakieś teorie, no to sekcja komentarzy jak zawsze pozostaje do dyspozycji dla was. Bartuś, ale rodzice każdego z Hokage byli kimś znaczącym i nie inaczej musi być w przypadku Minato. No dobra, skoro są tu dalej osoby, które nie dopuszczają do siebie tego, iż mógł zajść tak daleko bez żadnej przewagi genetycznej, to istnieje jeszcze jedna, bardzo prawdopodobna swoją drogą teoria, mówiąca o tym, iż Tobirama posiadał córkę z kimś z klanu Uzumaki, która następnie wyszła za kogoś z klanu Namikaze, jednocześnie przejmując nazwisko swojego męża. Tak jak chociażby Hinata przyjęła nazwisko Naruto. Wtedy Minato przyjąłby nazwisko po ojcu, który pochodził ze wcześniej wspomnianego klanu Namikaze, no i to zaś wyjaśniałoby te ogromne rezerwy czakry, gdzie przypominam, ten potrafił bez mniejszego problemu przeteleportować bombę ogoniastej, a było chyba mówione, że aby móc to zrobić, wymagało to od niego właśnie wcześniej wspomnianych dużych rezerw czakry, no a jak widzieliśmy, ten nawet nie był tym jakoś znacząco zmęczony. Nauczył się też techniki latającego boga piorunów w bardzo młodym wieku, stworzył Rasengana i opanował do perfekcji Fuinjutsu wraz z Senjutsu, co sami przyznajcie wiąże go poniekąd z klanem Uzumaki. Ba, nie zapominajmy, że sam Fukasaku w rozmowie z Naruto potwierdził, że do opanowania w pełni Sage Mode'a wymagane są właśnie ogromne rezerwy czakry. I patrzcie, że to nawet pasuje do tego, o czym mówiłem wam wcześniej, a mianowicie iż Namikaze oznacza falę slash wiatr, a Tobirama, jak dobrze pamiętamy, był właśnie jednym z najlepszych użytkowników wodnego jutsu w historii Naruto. Także kropki poniekąd zaczynają nam się łączyć. Tym bardziej jak dodamy sobie do tego to, o czym mówiłem wam na samym początku, a mianowicie iż Kurama w one-shotowej mandze przyrównał moc Minato do samego pierwszego. Z drugiej strony, jak tak pomyśleć, to czy nie powiedzieliby coś o tym w chwili, gdy spotkali się podczas techniki ożywienia? W końcu Tobirama był w stanie wyczuć to, że Karin pochodzi z klanu Uzumaki, więc prawdopodobnie skomentowałby też Minato. No bo co by nie mówić, to bycie synem tajnego dziecka Tobiramy to raczej taka trochę zaskomplikowana fabuła, czyż nie? Chociaż no ja w tym widzę sens, a przynajmniej w powiązaniu Minato z klanem Senju, bo wtedy reinkarnacja Ashury w Naruto wynikałaby bezpośrednio z tego, iż Kushina posiadała komórki Uzumaki, a Minato Senju. I to samo w drugą stronę czytaj, gdyby Minato rzeczywiście był synem córki wywodzącej się z obydwu rodów. A co by nie mówić, to czwarty wręcz idealnie pasował z Fugaku jako poprzedniej reinkarnacji Ashury i Indry, także jeszcze tego do końca nie skreślajmy. Patrzcie, że to też idealnie nam tłumaczy, dlaczego pozwolili przypadkowemu dzieciakowi nauczyć się sekretnej techniki drugiego, No i sam fakt, iż potrafił wyczuć czakrę palcem podobnie jak Tobirama, też sam w sobie jest dość mocno podejrzany. Bartuś, ale kolor włosów u Minato świadczy o tym, że jego rodzina pochodziła bardziej z wioski ukrytej w chmurach. Patrz, oni też są z natury szybcy, a co więcej, niektórzy z nich posiadali żółte włosy w przeciwieństwie do klanu Senju. No i teraz tak, w genetykę nie chcę się zagłębiać, bo totalnie się na tym nie znam, chociaż chyba Kawarama miał takie z lekka blond włosy. Natomiast tak jak mówiłem, nie znam się, to się nie wypowiadam. Tam nawet były jakieś teorie, że Minato może być spokrewniony z Deidarą i że jego geny są na tyle potężne, że potrafiły stłumić gen rudych włosów klanu Uzumaki, nadając finalnie Naruto jasno-żółte włosy, ale widziałem też komentarze mówiące o tym, że genetyka działa w całkowicie inny sposób. Jednakże to, co nam z góry wyklucza to, jakoby rodzice Minato mieli pochodzić z innej wioski, to po pierwsze scena, w której podczas użycia techniki żniwiarza powiedział, że odwracanie się od swojej wioski i swojego kraju jest tak samo złe jak porzucenie własnego dziecka, z wyraźnym podkreśleniem słowa swojej, a także zgódźmy się, Danzo w życiu by nie pozwolił na to, aby obcokrajowiec zasiadł na stanowisku Hokage. Po pierwsze byłoby to potencjalnie ryzykowne, a po drugie w tamtym czasie byli inni kandydaci, tacy jak Shikaku, Fugaku, Jiraiya czy nawet Tsunade. Stąd wszystkie teorie odnośnie tego, jakoby jego rodzice mieli pochodzić z krainy fal, kraju rzek czy ogólnie spoza Konohy, z automatu nam odpadają. Bartuś, ale przecież nawet Databook podaje, że Rock Lee pochodził z innej wioski, to dlaczego nie może być podobnie w przypadku jego ojca czy matki? I faktycznie był to pierwotny zamysł Kishimoto na fabułę, gdyż w wywiadzie z nim Kobayashi powiedział, że słuchając tego, co ten mówił wcześniej o rywalu Kakashiego, brzmiało to trochę tak, jakby pierwotnie planował, żeby drużyna Gaja była z innej wioski, bo nie zostali oni nawet przedstawieni, z innymi nowicjuszami i nauczycielami. Kishimoto potwierdził, że taki był pierwotny zamysł, ale z redaktorem naczelnym uznali, że lepiej dla Kakashiego będzie mieć rywala z tej samej wioski, więc poszli w tym kierunku i wprowadzili drużynę Gaja, która jest z Konohy. Także jest to nic innego jak po prostu pierwotna koncepcja na fabułę, która i tak z czasem została zmieniona. To, co natomiast spina się w spójną całość, to fakt, iż w chwili, gdy Minato był jeszcze w akademii, to prawdopodobnie przy poznaniu Kushiny był już sierotą. Dlaczego? Głównie poprzez fakt, iż nikt tak dobrze cię nie zrozumie, jak osoba, która doświadczyła tego samego. A dowiedzieliśmy się, że Uzushiogakure zostało w pewnym momencie zniszczone przez inne wioski przed emigracją Kushiny. Także jakkolwiek nie będzie to smutne i ironiczne, to tak, Naruto, który sam był sierotą, był także synem dwójki sierot. I to myślę, że możemy uznać już za fakt. Na koniec taki trochę off-top, ale zaciekawiła mnie scena, w której Jiraiya powiedział, iż Minato był geniuszem, który rodzi się raz na pokolenie. Więc co jeśli teraz tym samym geniuszem jest Boruto, który dzielnie na swoich barkach niesie nazwisko Uzumaki, Hyuga oraz Namikaze? Dajcie znać, która teoria do was najbardziej przemówiła. Liczę na to, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego i ogólnie, że sam materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę dla lepszego zasięgu. Ode mnie to wszystko, trzymajcie się kochani, do następnego odcinka, no i cześć.